Hej, Wirgliusz, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z serii Zagrajmy w Megaman 4. Specjalnie... Naprawdę, posłuchajcie tej muzyki. Okej, teraz już się skończyła, ale ta początkowa naprawdę przypomina mi troszeczkę tą z planszy śnieżnej w kontrze. Nie wiem, czy to tylko ja, czy innym ludziom również przypomina, ciężko powiedzieć. Nie pytałem się nikogo o opinię. <clears throat> W tej części Megamana również drabiny wyglądają troszeczkę inaczej. Nie jestem pewien, czy to jest zmiana na lepsze, czy nie, no ale to jest tylko drabina, ciężko mi powiedzieć. Tutaj należy wykonać ślizg. Jeśli spróbujecie to przeskoczyć, spadniecie. Okej, ten przeciwnik wiem, że jakoś się nazywa. Skulltank, czy jakoś tak? Naprawdę, przepraszam, wiem, że ten przeciwnik jakoś się nazywa. Chciałbym znać jego nazwę, ale przykro mi, naprawdę przykro mi. Tutaj należy użyć Rush Jeta i to użyć go w dosyć specyficzny sposób, ponieważ musi zatrzymać się mniej więcej na tej wysokości, abyśmy mogli cokolwiek z nim zrobić. W porządku? Widzicie? Znaczy to jeszcze nie, ale teraz... Mam nadzieję, że zatrzymałem się na odpowiedniej wysokości. Widzicie? Gdybym odpalił Rush Jeta wcześniej, możliwe, że nie udałoby mi się tam doskoczyć i nie udałoby mi się doskoczyć do tej drabiny również. Tamten segment przysparzał mi naprawdę wielu kłopotów, kiedy po raz pierwszy grałem w tą grę, ponieważ nie do końca wiedziałem, co ja mam zrobić. Próbowałem skakać na Rush Jecie, używać balonów, jednak nic nie pomagało. Okazuje się właśnie, że musicie zatrzymać Rush Jeta na określonej wysokości. A to, moi drodzy, jest odpowiednik znikających bloków z Megamana 1, 2 i 3. To są po prostu kolczaste bloki i nie jestem pewien, czy te kolce zabijają za jednym zamachem, czy nie. I prawdę powiedziawszy, nie chcę się o tym przekonywać. Jeżeli coś mi się nie uda, to okej. Okazuje się, że możemy jednak spaść na te kolce. Zadają nam niezbyt wiele obrażeń, ale... No ale dobrze jest po prostu nie dać się. Nie dać się zrzucić w przepaść. Teraz użyję tego mojego oka Horusa. Niestety tutaj nie mogę dotrzeć w chwili obecnej. I proszę bardzo, jeden z niewielu przypadków, gdzie wire adapter może nam się w jakikolwiek sposób naprawdę przydać. Bezużyteczna broń. Bezużyteczny przedmiot, przepraszam, to nie jest broń. <clears throat> Tutaj mamy kolejnego Will, coś tam. Wybaczcie, naprawdę pozapominałem tych nazw, ale jak już wspominałem, grałem w to ostatni raz 2 tygodnie temu, a po 2 tygodniach można niektórych nazw przeciwników z 8-bitowej gierki o niebieskim robociku pozapominać. W końcu nikt mi nie płaci za to, żebym te nazwy pamiętał. <clears throat> Postaram się dzisiaj również posklecać te odcinki, które już stworzyłem.
O, co za bzdura! Posklecać te odcinki, które już stworzyłem i wrzucić je w niedzielę wieczorem. Tak, w niedzielę wieczorem będzie w porządku. Po co ja o tym mówię? Ten odcinek i tak ukaże się za jakieś 2 tygodnie najprawdopodobniej. Nawet nie dotknąłem! O, przepraszam, miałem się nie denerwować. Nie dotknąłem tego. To była bzdura, nie dotknąłem tego, to nie powinno się stać. No, w końcu. Naprawdę nie było aż takie trudne, wystarczyło troszeczkę uwagi poświęcić temu, gdzie ta kłapaczka i kiedy się pojawi. Ktoś mnie prosił również w komentarzu, aby mnie... Zobaczmy, czy Dave Missile może to zniszczyć. Abym nie ładował Megabustera, kiedy próbuję coś... Przecież to jest też rakieta. Okej, torpeda, ale... Nazywa się Missile. Mniejsza z tym, to jest rakietotorpeda, też wybucha, przecież powinna być w stanie to zniszczyć. Ktoś mnie poprosił, abym nie ładował Megabustera, kiedy coś wyjaśniam i nie mam zamiaru w nic strzelać, ponieważ dźwięk wydawany przez niego jest dosyć irytujący. I tutaj tej osobie muszę przyznać rację, dźwięk wydawany przez Megabuster jest irytujący. Chociaż mam niejasne wrażenie, że o tym również już mówiłem, więc... Nie. W porządku. Następnym A, on w porządku. Co muszę... Dust Crusher. Na szczęście Dust Crusher ma całkiem pojemny magazynek, więc ten boss nie powinien być problemem. Właściwie Square Machine, czy jak można... Właściwie ten boss ma dwa imiona. Square Machine lub... Sekundę. Intruder Prevention Shutter. Przepraszam, tutaj nie mogłem rozczytać moich notatek. Argh! Intruder Prevention Shutter. Niektórzy z was mogą kojarzyć tego bossa, ponieważ jakiś czas temu umieściłem filmik pokazujący, jak bardzo zgliczowany ten boss jest. I jest zgliczowany, uwierzcie mi. No ale mniejsza z tym. Jeżeli chcecie zobaczyć, na jakie problemy można natrafić, walcząc z tym bossem, to spójrzcie na tamten filmik, w tym nie będę tego wyjaśniał. Wszystko co po... No, na przykład to. Tutaj powinienem jechać razem z tym bossem. Mniejsza z tym. Ten boss również przypomina mi jakiegoś bossa z kontry, jedynki. Nie wiem, może po prostu mam ochotę pograć w kontrę? Nie mam zielonego pojęcia, dlaczego tak mi chodzi po głowie. W tym bossie chodzi o to, że może on jeździć z kilkoma prędkościami. Kiedy jeździ najwolniej, musimy dostać się do środka, wskoczyć na jedną z dwóch platform i strzelać Dust Crusherem czy Megabusterem w ten świecący czerwony punkt, ponieważ to jest słaby punkt tego bossa i tylko strzelając w to miejsce zadamy mu jakieś obrażenia, kurczę.
Jednak musimy mieć się na baczności, ponieważ nie dość, że wow, w taki sposób ten przeciwnik może nas zranić, w taki sposób, zgniatając nas, po prostu przygniatając nas. Jeżeli ten jadący kawałek metalu przygniecie nas... Ach, co za bzdura. Przyciśnie nas do ściany, to chciałem właśnie powiedzieć, przyciśnie nas do ściany. O, widzicie? Powinienem zacząć troszeczkę później, zaczynam jednak tutaj, ale ta plansza nie jest trudna. Przyciśnie nas do ściany, tak już czwarty raz to powiedziałem chyba. Wtedy zadane nam zostaną obrażenia. Co jest trochę śmieszne, ponieważ... <laughs> Okej, mam jednak z nim trochę zabawy. Co jednak trochę śmieszne jest, ponieważ tam nic nie ma. Widzimy jak na dłoni, że ten boss jedzie w tamtym kierunku. Jedzie w tamtym kierunku, nic go nie powstrzymuje, nie ma tam żadnej ściany. Mimo wszystko jesteśmy ranieni przez kraniec ekranu. Naprawdę, kraniec ekranu potrafi być zabójczy w grach wideo. Nie wiem, skąd wzięła się do licha ta zależność, ale jak już mówiłem wcześniej przy wielu innych okazjach, nie należy doszukiwać się logiki w niektórych grach, a Mega Man jest jedną właśnie z takich gier, a właściwie jedną z takich serii. No ale cóż na to poradzić? Lubię doszukiwać się logiki w grach, które logiczne nie mają być. To jest po prostu zabawne. To jest po prostu zabawne, przynajmniej moim zdaniem. Okej, w porządku. Skoro już wysłuchaliście tej całej paplaniny, którą równie dobrze mógłbym wyciąć, ponieważ nie powiedziałem nic specjalnie konkretnego, doszliśmy z powrotem do bossa. Udało mi się uderzyć go dwa razy, Udało mi się uderzyć go dwa razy, ale zdaje się, że tylko jeden cios został zarejestrowany, dziękuję ci, gro. On również dwa razy zdołał mnie uderzyć. Dlaczego jego słabością musi być akurat Dust Crusher? Tak ciężko... Muszę tak blisko być, żeby go uderzyć. I to światełko tak szybko znika. Do licha ciężkiego. Zium, zium. O, widzieliście? A przepraszam, mówiłem, że nie będę mówił o tych glitchach. Ten boss ma alternatywną nazwę. Powinien mieć jeszcze trzecią alternatywną nazwę Glitchbox, bo właśnie tym jest Glitchbox. O, znowu udaje mi się uderzyć. Nie narzekam, nie narzekam. O! Nie gin! Przepraszam, <clears throat> miałem się uspokoić, w porządku, ale no spójrzcie, tylko dlatego, że nie chciałem użyć jakiegoś głupiego zbiorniczka z energią. To było śmieszne. Użyć jakiegoś głupiego zbiorniczka z energią. Straciłem cenną szansę. Ale cóż na to poradzić.
Gdybyśmy mogli używać kabla podczas skoku, byłby to znacznie bardziej przydatny przedmiot. Okej, cięcie. W porządku. Glitchbox alias Square Machine alias Intruder Prevention Shutter. Podejście numer 3. Miejmy nadzieję, że podejście numer 3 będzie podejściem udanym. No i właśnie tak należy z nim walczyć. Właściwie zapewne dałoby się go uderzyć 3 razy za każdym razem, kiedy <clears throat> mamy okazję trafić w ten czerwony guziczek. No z tym, że ja wolę nie zostać sam trafionym i... Tak, nie chcę zginąć trzeci raz przy bossie, który tak naprawdę nie jest wcale aż taki trudny. Na razie zostałem trafiony jeden raz, on został trafiony dwa razy, nie, trzy razy. Powinien zostać cztery, ale mniejsza z tym. Mniejsza z tym. Ten boss naprawdę śmieszny jest. Glitchbox. Ach, niech to. Wybaczcie, że teraz nic nie mówię ciekawego. Nic nie mówię ciekawego, w ogóle praktycznie nic nie mówię. Ale widzieliście walkę z tym jednym głupim bossem już. O, nareszcie! Miałem już go po dziurki w nosie. To naprawdę nie jest zbyt ciekawy box. <laughs> Boss. No ale mniejsza z tym. Do zobaczenia w następnym odcinku z serii Zagrajmy w Mega Man 4. Kiedy to dostaniemy się do tej planszy. Trzymajcie się ciepło. Cześć!